Ok, skorpion, jedna z moich ulubionych pozycji do rozciągania klatki piersiowej i bicepsów. Ustawiam się w leżeniu na brzuchu. Będę pracował z lewą ręką. Lewa dłoń musi powędrować powyżej barku, czyli ona nie jest barkiem, ona jest powyżej. Doklejam biceps do ziemi, biceps do ziemi, bark będę odrywał. Biceps do ziemi i teraz odpychając się prawą dłonią, odkręcam bark, prawy bark i głowę do sufitu. Pracy. Ok, biceps przyklejony, bark będę zabierał i w tym momencie prawą ręką się odpycham i przerzucę jeszcze prawą nogę za siebie. Chcę być taki jak skorpion tak naprawdę. Przerzucam nogę za siebie prawą. Ta noga ma być luźno, ona ma mi nie przeszkadzać przede wszystkim. Czy ją będę miał tu, czy tu. Ma być mi wygodnie w tej pozycji. I odkręcam głowę i swobodnie oddycham. Wzrok w sufit skierowany. Taka praca. Chcę czuć rozciąganie na klatce piersiowej, tej lewej strony, na barku, na bicepsie, może nawet na dłoni. Jedno to, czego nie chcę, to to, żeby coś tam drętwiało. Jeśli drętwieje, czuję jakieś mrowienie, to kończę ten ruch, przechodzę na drugą stronę. Widocznie czas pracy był za długi.